Sport to zdrowie i chyba nie muszę do tego nikogo przekonywać. Jesteśmy na Targu Węglowym w Gdańsku, gdzie trwa festyn, gdzie kluby sportowe z Gdańska zachęcają do tego, a ja muszę zdjąć tę maskę, zachęcają do tego, żeby właśnie od najmłodszych lat uprawiać sport. Zapraszam Państwa wszystkich na Targ Węglowy, a ja tymczasem mierzę się, mogę bez maski? Mierzę się ze szkołą floretu.
Sportowe Pokolenia Gdańszczan, już druga edycja, to impreza o charakterze festynu sportowego, sportowe expo klubów i organizacji, które działają na terenie naszego miasta. Chodzi o to, aby te kluby wyszły z ofertą dla najmłodszych.
Nudziłem się w domu, nie chciałem, po prostu wracałem ze szkoły, nudziłem się i mama w końcu mnie zapisała, spytała się, gdzie chcę grać, w jaki sport uprawiać. Ja powiedziałem, że chcę w piłkę nożną i tak oto zacząłem karierę piłkarską.
I tej kariery tak szybko nie skończysz chyba, co?
No nie, <laughs> chyba moi koledzy by byli źli.
Najważniejsze w dziecku jest zaszczepić tego bakcyla sportu. Ja zawsze to powtarzam. No te dzieci są naszą przyszłością. Jeżeli my sobie wykształcimy zdrowe pokolenie przyszłych obywateli, no to generalnie będzie zdecydowanie lepiej. Będziemy mniej musieli wydawać na służbę zdrowia, będziemy mieli więcej osób aktywnych do późnych lat.
Ile czasu zajmuje nauczenie się tych podstaw szermierki?
No, dosyć długo, na przykład u nas w szkole, no to u nas właśnie taka prawdziwa szermierka, tylko że dzieci wiedzą dopiero, co to jest szermierka, to się zaczyna od czwartej klasy, ale na przykład tam w innych klubach to w ogóle już od drugiej klasy dzieci tak normalnie trenują szermierkę, tak jak u nas w czwartej klasie, że tam dzieci, które idą teraz do czwartej, są na poziomie szóstej klasy.
Dlaczego warto uprawiać szermierkę?
No ona jest dla mnie bardzo fajna i bym chciała zostać mistrzynią świata.
Satysfakcja na pewno, dużo ludzi nowych poznajemy. Ja cały świat już prawie zwiedziłam z MRKS-em, jest bardzo fajnie. No i po prostu sylwetka fajnie wygląda, podoba mi się, opalona jestem cały czas i to jest bardzo fajne.
Sport wychowuje i ja myślę, że obok tego rozwoju psychicznego, rozwoju tego, co się uczą dzieci w szkole, warto też, żeby się rozwijały w sferze sportowej. Biorąc pod uwagę to, że tutaj będą gwiazdy sportu, można się z nimi spotkać i sam wiem na swoim przykładzie, że sport jest znakomitą formą spędzania wolnego czasu, ale też w późniejszym etapie być może jakiejś możliwości życia i rozwoju.